Kolejarze byli zaopatrzeni w ciężkie pistolety, wisty. To były najcięższe pistolety, najlepsze właśnie w produkcji właśnie europejskiej. Niemcy dorwali się do tej produkcji, zrobili kilka tysięcy takich właśnie pistoletów i na wschodzie tym ludziom, to, tym, tym żołnierzom właśnie dawano te wisty. W czasie Powstania Warszawskiego to była podstawowa broń dla takich oddziałów szturmowych. Herbynowe, Herbynowe Gdynia. To był jeszcze okręg węglowy. Wagony były napełniane, ruszały i pięć kilometrów dalej na ten pociąg napadała cała masa młodych ludzi, którzy albo otwierali drzwi te boczne od tego i tam się sypał ten węgiel, albo jak były jakieś no inne tam worki czy inne rzeczy, tam była na tym, na tym południu była wyraźna bieda i tych, to złodziejstwo usprawiedliwione tym, przecież my jesteśmy tak biedni, że z czegoś musimy żyć. No i ci ludzie nie mieli skrupułów na tym, żeby strzelać do tych kolejarzy. Kolejarze jeździli w tych towarowych pociągach w takiej budce. Na końcu niektóre wagony tak jeszcze mają. Na końcu wagonu była taka jednoosobowa budka z szybkami naokoło i ten, będąc trochę wyżej, widział, na który wagon wskakiwał jakiś tam sportowiec na to, żeby potem zsunąć się do tego, do tego, do tych drzwi i otworzyć się i wysypać tam z tych dwudziestu ton czy czterdziestu piętnaście ton na tory. A potem tam wszystkie babcie i ciocie wychodziły z workami i zbierały to. To było ciągle wiadomo, kiedy napadali, kto napadał właśnie i tak dalej. <clears throat> Ta linia Herbynowe Gdynia obsługiwała ten ruch towarowy i osobowy, żeby ominąć tereny właśnie zajęte przez Niemców. No i trzeba było się jakoś bronić, przecież w ten, gdyby ten nie mieli tych pistoletów, to by ich jak kaczki wytłukli tam, prawda?